Witajcie. Nazywam się Marek Kozłowski i na początku powiem, że cieszę się, że jesteście, że jesteś w Muzyka Wystarczy. Twoja obecność to deklaracja, że chcesz polubić gitarę, a może już ją lubisz i chcesz ją polubić jeszcze bardziej. Gitara to, przyznam, w miarę prosty instrument, jeśli chodzi o podstawy gry na gitarze. Nie wystarczy trochę akordów, wystarczy tak zwane bicie i już jest muzyka. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że dziś nie brakuje możliwości zdobywania fachowej wiedzy o grze na gitarze, choćby internet, różnego rodzaju CD, poradniki, no jest wszystko. Dlatego Muzyka Wystarczy, ten projekt tak nieoficjalnie, przewrotnie trochę nazwałem niefachowy kurs gry na gitarze. Niefachowy, bo nie dowiesz się tutaj nic o nutach, o tabulaturze, o skalach i tak dalej. Nie dowiesz się tu nawet, dlaczego tak, a nie inaczej powinno coś być zagrane, powinno coś być przyciśnięte na gryfie. Dowiesz się, jakie są podstawowe akordy, w którym miejscu należy przycisnąć struny na gryfie, żeby uzyskać dany akord, gdzie dodatkowy paluszek przyłożyć, a może gdzie odjąć paluszek, żeby akord brzmiał tak niebanalnie. Dlaczego tak niefachowo? No bo chcę Ci dać minimum tego, czego potrzebujesz, by cieszyć się grą na gitarze. Jeżeli będziesz potrzebował, jeżeli uznasz, że chcesz czegoś więcej, oczywiście dowiesz się tego ode mnie, czy od kogoś innego, lub może jeszcze z innego źródła. Możliwości, tak jak powiedziałem, dziś nie brakuje. Rozpoczynałem swoją przygodę z gitarą pewno przeszło 35 lat temu, właśnie w taki niefachowy sposób. No, tak jak mówię, brakowało wtedy tych możliwości, które dzisiaj stoją przed nami. Stąd podpatrywałem starszych kolegów, którzy już grali na gitarze, czegoś się od nich dowiadywałem, podpatrywałem, jak gitarzyści profesjonalni na koncertach grają, jak układają rękę, gdzie naciskają, w jaki sposób naciskają struny. Czy jestem profesjonalnym gitarzystą? Być może nie, wszak profesjonalnie zajmuję się czymś innym. Jednak powiedziałem, przygoda z gitarą to jest Coś wspaniałego. Dzięki gitarze przeżyłem wiele naprawdę pięknych chwil. Poznałem wielu wspaniałych ludzi. I liczę na to, że dla Ciebie również gitara może stać się taką przygodą, która będzie dawała radość Tobie i innym. Życzę wszystkiego dobrego. Nie zniechęcajcie się, a zobaczycie, będziecie się cieszyć z Waszej przygody z gitarą. Do zobaczenia następnym razem.